Mówię błogosławieństwo. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, prosimy Cię, pobłogosław ten dom, ten budynek, ten sklep, ten biurowiec. Błogosław wszystkim ludziom, którzy tu będą pracować. Błogosław tym, którzy tu będą nabywać produkty potrzebne nam do życia. Tobie cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. I kropidełko takie amerykańskie, <laughs> żeby tutaj mleko się nie skwasiło, tylko żeby dobry twarożek robiło. Nie wiem, czy trzeba będzie zmienić modlitwę pańską mleka naszego powszedniego daj nam codziennie, żeby mleczarnia nie splajtowała. Szczęść Boże.
A ponieważ czas na kolędy nastał, to ja proponuję, są tu znakomici wokaliści, słyszałem, wspomóżcie organy y, sprawne, to spróbujmy wśród nocnej ciszy. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. I druga zwrotka. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki dali sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Proszę księdza, tworzymy chór? Możemy kolejny, tak? Sprawa, tak? Poza tym myślę, że jako właśnie wspomaganie będą produkty mleczarskie, Okręgowe Spółdzielnie Mleczarskie w Czarnkowie. Dziękuję Państwu bardzo. To co, chwila na zwiedzanie, tak? Można zobaczyć, jak tam z cenami, jak tam z produkcją i co by tutaj ewentualnie po wyjściu z góry. A później po chwili zapraszamy Państwa, tędy wychodzimy, rozumiem, tak? Z powrotem i na zewnątrz do góry zapraszamy na salę, gdzie będzie ciąg dalszy spotkania.